Dzień dobry, cześć, hej. Z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu Forda Fiestę MK7, wyprodukowaną w 2013 roku. Jest to już wersja po faceliftingu, czyli po tym zmodyfikowanym przednim zderzaku oraz lampami. Samochód, tak jak wcześniej powiedziałem, z 2013 roku. Pod maską standardowy silnik wolnossący 1,25, oczywiście benzynowy, o mocy 82 koni mechanicznych. Samochód w świetnym stanie wizualnym oraz technicznym. Oczywiście osobiście przez nas doinwestowany, o czym za chwilkę powiemy. W tej prezentacji chcielibyśmy pokazać Państwu samochód w 100% od A do Z, tak jak on się prezentuje, pokazać jego zalety oraz oczywiście niedoskonałości, no ponieważ takie przy aucie używanym, które łatwo policzyć ma 12 lat, będą zawsze występowały i nie powinno to być dla Państwa nic dziwnego. Oczywiście jest to sprawa jak najbardziej naturalna. Tak jak powiedziałem, 12 lat użytkowania, skromny przebieg, tam bodajże ponad 100 tysięcy kilometrów. Za chwilkę sobie to dokładnie zweryfikujemy. Jeśli chodzi o kwestie techniczne w tym samochodzie, mamy oczywiście nowy olej w silniku, filtr oleju, powietrza oraz kabinowy, nowe świece zapłonowe. Jeśli chodzi o układ hamulcowy, mamy tutaj praktycznie nowe tarcze oraz klocki hamulcowe na przedniej osi, zawieszenie sztywne, zwarte, takie jak być powinno. Zresztą Fordami jeździ się naprawdę bardzo wygodnie. Wielosezonowe opony 16-calowe na alufeldze, która myślę, że sprawia, że ten samochód prezentuje się jeszcze dużo lepiej. Tak więc ze spraw technicznych wszystko dopięte na ostatni guziczek. Nie macie się tutaj Państwo czego obawiać. A jeśli chodzi o kwestie wizualne, no to już do nich ruszamy. Zbadamy sobie każdy element od A do Z, pokażemy jego wady, zalety, jakieś drobne zarysowanie na drzwiach kierowcy w tym miejscu. Zobaczcie, że z tej perspektywy jest to już praktycznie niewidoczne. Typowe parkingowe sprawy. Myślę, że po jakiejś polerce lakieru ta kwestia już byłaby wykluczona. Z tyłu mamy czujniki parkowania. Tutaj dookoła wszystko prezentuje się bardzo dobrze. Zwróćcie uwagę na te ładne 16-calowe alufelgi. Opona wielosezonowa, lato, zima. Możecie spokojnie, bezpiecznie tym samochodem podróżować. Idąc dalej, wszystko prezentuje się dobrze. Kolejne jakieś drobne zarysowanie parkingowe w tym miejscu. No, nawet tutaj nic nie czuć pod paznokciem, jest to typowo parkingowa sprawa. Zobaczcie, z tej pozycji już niczego nie widać.
Na przedniej masce kilka drobnych odprysków, no samochód ma 12 lat, więc sprawa jak najbardziej normalna. No i ten przód po faceliftingu naprawdę robi robotę, świetnie ten samochód się prezentuje. Tutaj wszystko wygląda w porządku. Auto oczywiście sprowadzone osobiście przez nas z Niemiec. Jesteśmy jego pierwszym właścicielem w Polsce. Tak więc jest to samochód w 100% przygotowany do jazdy. Wsiadacie od razu i możecie pokonywać kilometry tym samochodem. Jeśli chodzi o wnętrze, tak jak standardowo w Fordzie Fieście siódmej generacji, miejsca jest naprawdę sporo. Jeśli chodzi o takie małe miejskie auto, zwane oczywiście hatchbackiem, naprawdę tego miejsca jest sporo. Pod pokładem mamy tutaj oryginalny zestaw naprawczy, ale koło dojazdowe też Wam się tutaj zmieści. Mamy haczyk na jakieś drobne przedmioty, na zakupy. Z drugiej strony również mamy podświetlenie bagażnika. Samochód jest w 100% kompletny, tak jak wyjechał z salonu w 2013 roku, tak do dzisiaj wszystkie guziki, przyciski są na swoim miejscu. Wnętrze prezentuje się bardzo dobrze. Tapicerki nie są, jak Państwo widzą, nie są porysowane. Z tyłu mamy szyby już manualne. Oczywiście kanapa z tyłu prezentuje się świetnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Na dwóch tylnych bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. Tak więc szybki, prosty, bezpieczny sposób możemy zamontować tutaj fotelik dla dziecka. Z drugiej strony analogicznie wszystko wygląda tak samo dobrze. W przednich fotelach z tyłu mamy takie kieszenie na jakieś drobne przedmioty. Deska rozdzielcza z przodu, plastiki, fotele w nienaruszonym stanie prezentują się to naprawdę dobrze. Zobaczcie na tapicerkę od strony pasażera. Fajnie mamy jakąś wnękę na drobne przedmioty. Tutaj jeszcze sporo miejsca, wyżłobienie na napój. Tutaj też jakieś drobne rzeczy Wam się zmieszczą. Fotele wyglądają świetnie. Jest to już ten nowszy wzór właśnie w wersji po faceliftingowej. Przed liftem tych foteli już po prostu nie było. Przed liftem jeszcze tych foteli nie było. Dobrze to teraz ująłem. Konsola niczym się nie różni jak w wersji przedliftingowej. W schowku mamy oczywiście książkę serwisową. Możemy wyłączyć poduszkę powietrzną pasażera, gdy z przodu podróżuje z nami dziecko w foteliku. Mamy miejsce na jakiś długopis, zobaczcie, oraz raz, dwa, cztery miejsce na monety. Miejsce na wizytówkę również się tutaj zmieści.
Tak oto prezentuje się właśnie ten samochód. Teraz oczywiście przejdziemy do miejsca przeznaczonego dla kierowcy, czyli do tego miejsca, w którym przyszły właściciel z pewnością będzie spędzał największą ilość czasu. Mamy tutaj jeszcze takie dodatkowe podświetlenie pod nogi. Była to opcja dodatkowa, jeśli chodzi o Fiestę. Tapicerka kierowcy, zobaczcie, w stanie nienaruszonym. Oczywiście dwie elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Te wnęki, o których Wam mówiłem, jeśli byliśmy po drugiej stronie. Fotel regulowany, oczywiście przód, tył, góra, dół, oparcie. Wszystko jest tutaj sprawne. Ja mam 1,85 m wzrostu i sam sobie tutaj elegancko usiądę. Nie brakuje mi miejsca. Jest to samochód naprawdę skrojony, nawet jeszcze i dla wyższych osób. Odpaliliśmy sobie samochód. Zobaczcie, 126 tysięcy kilometrów przebiegu. Mamy poduszkę powietrzną chroniącą kolana kierowcy, więc jest to auto bezpieczne. Schowek na jakieś drobne rzeczy. Tutaj oczywiście włączenie świateł, regulacja wysokości świateł, podświetlenie deski rozdzielczej oraz włączenie świateł przeciwmgielnych. Z lewej strony na manetce napis trip, czyli komputer pokładowy pokazujący m.in. średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć jeszcze na danym paliwie i tak dalej. Kierownica w stanie nienaruszonym. Ja oddalę sobie kamerę, zobaczcie, naprawdę wygląda świetnie, w żadnym miejscu nie jest zużyta. Na środku klakson oczywiście sprawny. Z lewej strony przyciski to sterowanie multimediem. Zobaczcie, wszystko macie w języku polskim. Oczywiście te wszystkie przyciski to radio, multimedia, mamy wejście CD, MP3, wejście USB oraz AUX. Niestety nie mamy tutaj zestawu głośno mówiącego, od razu to Państwu mówię. Tutaj możliwość otwarcia, zamknięcia samochodu od wewnątrz, światła awaryjne. Schodząc niżej mamy banalnie prosty w obsłudze panel klimatyzacji. Klimatyzacja oczywiście sprawna, jak i cały samochód, tak więc mamy tutaj prędkość wentylatora, rozdział nawiewu, gdzie to powietrze ma nam wiać, obieg wewnętrzny, zewnętrzny, klimatyzacja włączona, wyłączona, oczywiście ciepło, zimno, podgrzewana tylna szyba, wtedy z automatu od razu podgrzewają się Państwu lusterka boczne. Wnęka na jakieś drobne przedmioty, pięciobiegowa manualna skrzynia biegów, wejście USB oraz AUX, o którym wspomniałem wcześniej, wejście 12-woltowe, zapalniczki, zobaczcie, wnęka na drobne przedmioty, dwa miejsca na napój bądź tutaj na puszkę 330 czy 250 ml, kolejna wnęka na drobne przedmioty i kolejne wyżłobienie na puszkę bądź kawę. Tutaj spokojnie zmieścicie, więc jest to przemyślany naprawdę samochód, oczywiście w 100% sprawny. Wystarczy nieraz zakupić tutaj taki adapter, który kosztuje 30-40 zł i wtedy wkładacie jedną część do AUXa, drugą do USB i macie z automatu zestaw głośno mówiący oraz możecie puszczać swoją ulubioną muzykę. To jest taka alternatywa, jeśli po prostu brak tego oryginalnego zestawu głośno mówiącego czy Bluetooth byłoby dla Was czymś po prostu, nie wiem, niezrozumiałym, czy gdyby to miało przeważyć o Waszej decyzji, jeśli chodzi o wybór samochodu, to taki adapter 30-40 zł wpinacie w te dwa miejsca i macie właśnie ten system już zapewniony. Wiadomo, że nie jest to oryginał, ale myślę, że z takiego kompromisu oczywiście można wyjść oraz z niego skorzystać. Raz jeszcze obejdziemy sobie ten samochód dookoła. Silnik mamy odpalony, oczywiście chodzi równo tak jak powinien. Cały samochód prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Tak jak Wam powiedziałem, jakieś drobne niedoskonałości występować będą. No i moim zdaniem muszą takie niedoskonałości być w samochodzie. Moi drodzy, to auto ma 12 lat. Zobaczcie, jak się dobrze prezentuje. Moim zdaniem, byleby tylko takie jeździły po polskich drogach, to naprawdę będzie świetnie. Jeśli jesteście zainteresowani tym samochodem, to serdecznie zapraszam Was do kontaktu. Jeśli potrzebujecie większej ilości informacji bądź zdjęć poszczególnych elementów, jeśli chodzi o ten egzemplarz, to śmiało proszę pisać, dzwonić, komentować, a na pewno wszystkie informacje Państwu dostarczymy. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!